No i everybody, ostatnio nas zatrzymało w tym miejscu. Witam was Hegemons. Ruszamy z The Suffering. Troszkę ostro się zaczęło. Spróbujemy podejść od tej strony. Ktoś tam kogoś czesze.
Blackmore has never made it easy on you, and he's not changing up now.
Co tu się w ogóle dzieje? Aha, już czaję bazę.
You have to find another way, T.
Będzie hardcore. Nie ma. Wrota zamknięte. Czemu? Dobra, idziemy niżej. Gdzieś słyszę pająka, ale nie wiem gdzie. Tam jest. One walczą ze sobą? <laughs> Zginęły. Dobra, nieważne. Shit, coś mi tu kroi. Fox!
Be careful, T. Going out there's the only way, but something's not right.
Co za bydle!
It seems dangerous.
Mama! Ja wam dam gnoju. Bydle! A co? Jeszcze. Tu. Ujo, co? Pięknie. Przemianka. Pięknie. Co tu mamy? Mamy shotgunsa, pięknie. Shotgun to jest? Nie, nie, to jest ta broń. <laughs> Dobra, apteczka i ruszamy. No dawaj. Torkuś, nie dajesz rady. Mam tam wbić? Dobra. Pełno krwi. Aha, już czaję bazę, mała demóweczka. To będzie przygoda z helikopterkiem. Bardzo nieciekawa przygoda, <laughs> ale Tork ochlastany.
You disappoint a girl, Torque. I thought you'd learn, but you just can't see the angles. If only you were as smart as you are righteous. My men betray me.
I nasza koleżanka jest już nie po naszej stronie, niestety.
And now you can see firsthand just what they'll do for
Chce nas zatłuc. Ale myślę, że się nie damy.
Think about it. You ever wonder why the creatures follow you wherever you go?
Shit. Lecimy. Mama! Biją już.
Wszamaj tam. O, oj, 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 ale dajesz, dajesz! Z tym helikopterem jest najgorzej. Spróbuję go usunąć. Wszamaj tam. Yeah!
You killed how many of my men?
Go!
You think I would just forget that?
O, granacishka i to. To skąd? Gdzie? Środeczka wybuchnie. Masz ty siro. Że się wystraszył, ktoś za mną stoi. Kucnij, Torkuś. Ładujemy. Aaaa! Hasta la vista. Jeszcze raz. Beczki. Niedobrze.
Did you like how
Niedobrze, beczki.
You're pathetic. Everything you know is wrong.
Już się nie dam wycyckać przez babę w helikopterze. Teraz ja. Pięknie. Ta beczka wybuchnie. Oj, jak mi skroiła. Sucz. Dawaj ją. Haha. <laughs> A, mama.
Did you like our little romantic drive through the city?
O, ostro. Dawaj. Wyłaź stąd. A ty co tam? Masz. Już mi chciał skroić. Lecimy. A, już idziesz z dymem, gościu. Kucaj, Torkuś, kucaj. Zostawiłeś tu apteczkę chociaż jakąś? Nie. Dawaj.
I may never learn your secrets. I'll just have to
Udało się, udało. Mam nadzieję, że teraz już przygotuję sejwiczek. Z tym helikopterem będzie bardzo wesoło. Okej, i wznawiamy. Cyk. Dobra, kolejna akcja. Pięknie. Aż coś mięknie. I sobie postrzela gościu. I teraz ja. Żresz tam. <laughs> Haha. I dawaj go.
think about it.
A. Kurde, on musi wszamać trochę amunicji. Spróbujmy Uzi. Mało mam. Dawaj go. Idziesz z dymem. I dawaj go.
O, mam zasięg. Ulala, niebezpiecznie. Dawaj go.
You killed so many of my men.
Ulala.
You think I would just forget that?
Kurde, musimy trochę życie urosnąć. Shit. Przerąbane. Muszę go zatłuc. Nie wiem, czy w te działko mam ładować, czy mam cały helikopter. Jak przestanie czesać, muszę doładować broń. Teraz! Go! Pięknie. Przeładowanko. Torkuś. Idziemy zatłuc. Chamstwo.
Blackthorn couldn't work well. That doesn't mean I'm
Żryj! Buja bitches! Jeszcze raz. Uuu, mama. Ciężko. A może ja źle robię? Może nie powinienem go ładować, tylko w coś innego. Może w to?
Think about it. You ever wonder why the creeps follow you wherever you go?
Kurde, ale ten helikopter musi łyknąć ammo. Ładujemy torkuś i ruszamy. Ah, fucking shit. O, ale cię zatłukę za chwilę, kobito. Mama! Pięknie. Zdychaj!
You're pathetic.
Uuu, ażem się imał amunicji.
Everything you know is wrong.
Za bardzo nie wiem, gdzie tu strzelać. W co mam strzelać? Czy w ten karabinek? Co ona ma? Czy w co? Spróbuję rzucić tam granata, może coś z tego będzie. Albo może gdzieś tu jest jakiś pancerfaust leży, albo coś.
I may never learn your secrets.
Shit!
I'll just have to live with that.
Oj, chyba się znowu zawiesiłem na jednym levelu. Ale już koleś dymi, no. Albo po prostu muszę zrobić taką akcję.
Fox!
You killed how many of my men?
Fox!
You think I would just forget that?
Przerąbane jest. Kroi. Kroi. Zaraz, tam jakaś armata leżała. Przeładowanko. Wbijam tam, naładuję sobie życie. Okej, zasłoniłem się. Podładuję sprawę. Wbijam tu. Tu jest armata.
Did you like our little romantic fight? Hey, better.
Kurde, udało się. Nie wiem, jakim cudem, ale się udało. Jest armata. To tak czesze i skąd? USA Enterprise? Życie, dawaj mi życie. Zrobię taką akcję. Wbitka i Z.
I may never learn your secret.
I przeładowanko.
I'll just have to live with that.
Okej. Dawaj to. Shit. Mam pełno życia, okej. A, dymisz się, gościu, dymisz! Kurde, ale tu musisz wszamać amunicji. Jeszcze jeden klient. To od razu w mordę. Jest, załatwiłem helikopter. Pięknie. Życie. Jedno z głowy. Go, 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 go. Torkuś, padnij. Okej, od przygody sobie sejwiczka zapodam. Pięknie. I znów. To są jednostrzałowce. Za chwilę kolesi tutaj wyczeszę, że tak powiem. Wyłaź. Krótkie strzałki. Pięknie. Pięknie, Torkuś. Doładowanko. I naparzanko. Jest! Są moje kochane. Beautiful. Ło, skąd? Skąd, Torkuś? Tam. <laughs> Haha. To mu nic nie pomogło. Wbijamy. Jeszcze 8. Cześć.
Pitka. Na chatę. Nie ma nikogo w domu. O ty gnojku. Otwieraj. Co on tak tutaj? No żryja mu! Co za bydle. Nie tędy droga chyba. Złazimy, Torkuś. O, ramba, no. Doładowanko. To mamy pełne.
Who decides what's right? The ones that are left standing.
Okej, niech będzie.
That's who.
Kto mnie woła? Fax! Znowu ta żmija tam jest. O, mama!
Step on someone to get what you want, you might as well step hard.
Że ja cię zatukę tam, chamico. Shit! Wiedziałem! Wiedziałem! Cholera jasna, no. Nie poszło. Mi, oczywiście. Mo. Mam armatę? Nie ma armaty. Spróbuję go zdjąć stąd. Dostał. Teraz bitka na górę. Czym prędzej. Najpierw to jest, mogłem wziąć. Nie odzywaj się. Tu. Jak mi przyłoił. Jaki koleś. Da się tu wejść? Nie da się. Otwierać. Co za bydle. Zdychaj wreszcie. Złazimy. Muszę szybko tą armatę wymienić. Na shotguna. Kucanko, bo tam ona jest. Jest, jest, jest.
I'm not going down. Not in this lifetime.
Dobra jest. Wstajesz. To nie powinno się strzelać do kobiet, ale co zrobić? Chciałem mnie zatłuc helikopterem. Patrzcie.
It's just never quite enough with you.
Kurde, jaka twarda. Zmarnuję całą amunicję na babę jedną. Kurde, no cały, normalnie cała ściana oblana już juchą, a baba się twardo trzyma.
Nobody's keeping score.
Tym to ja nic jej nie zrobię, no. Fuck, muszę tam iść. Wrócę się z powrotem.
If you have to step on someone to get what you want, you might as well step hard.
O, teraz znowu właduję w ciebie 240 kulek. O, ma zasięg. Zdzira. Przepraszam, to nie do kobiet.
Who decides what's right? The ones that are left standing.
Tylko do tej, która próbuje mi utłuc moje dupsko.
That's who.
Chyba zmądrzała. Coś nie daje się zabić. Kurde, jaka menda jedna!
You're losing your touch.
Nie marnuję wcale swojego czasu. Zaraz ci pokażę. Krótkimi seriami cię normalnie przekrzczę. Mam czerwony celownik, czyli dobrze trafiam.
I don't partner with losers.
Powinno być okej. O, jeszcze to bydle przyleciało. Żyć nie umierać! Na ciebie mam inny sposób, kochany. Chodźcie do tatusia. Chodźcie, chodźcie, ja sobie na was poczekam. Chodźcie tu, tu jest więcej miejsca. No, a gdzie jest wasz wódz? Tam? Tu jesteś. Dawaj więcej, pięknie, cała rzesza. <laughs> Jeszcze więcej, chodź ta, chodź ta. I już wam nie poszło. Reactivation. Zbierzmy się teraz, chłopaki. O, mięsko, wędlina. Kurde, jak ja kocham tego przeteraz. O kurde, oberwałem troszkę. No nic, dobra. Mamy to z głowy, mamy to z głowy. Mamy ciężki helikopter z głowy. Pozwólcie, że jeszcze doładuję sobie gnatka, żeby było wszystko ok. I spalę gumki sobie w dalszej części gry do... Tam, właśnie, o właśnie, tu. Sobie pobiegnę tu i tu. I teraz przejmę ten sprzęt i walę do klienteli. O, najbardziej lubię taką rzeźnię. Smażyć lufę. Ale aż się lufa dymiła. Ktoś mnie tutaj od tylca chyba. Od tylca mnie ktoś bierze? Już mówiłem wcześniej w Call of Duty 2, że nie lubię, że mnie jak mnie od tylca biorą. Dobra. Chciałem to dopaść, jak ten helikopter był. Ja bym go tutaj ładnie przywitał. Ale cóż. Po co mi latarka? Wbijamy. Nie wbijemy? No to ja nie wiem, o co komon. Aha, chwileczkę. Już wiem. Tutaj. Apteczułka. I ruszamy dalej. Kolejna apteczułka. I... Aha, i wiem, gdzie jestem.
This is it, T.
Ale to już wam pokażę w następnej części, bo nie chcę stracić życia.
Blackmore's here. He's just much farther down.
W każdym razie tu jest hardcore.
You have to make a leap of faith to get to him.
Także na razie. Hej!